Witam Was serdecznie w kolejnych ulubieńcach w tym miesiącu. Po prostu listopad, jak widzicie po filmikach, obfitował w bardzo wielu ulubieńców. Na moim kanale znajdziecie już ulubieńców kosmetycznych miesiąca. Możecie już obejrzeć na kanale również niekosmetycznych ulubieńców miesiąca, a w chwili obecnej zapraszam Was na... Zazwyczaj pokazuję Wam 5 produktów i w tym odcinku również pokażę Wam 5 produktów, lecz jeden z nich, może tak, jeden z nich będzie bublem, więc pokażę Wam 4 ulubieńców i jednego bubla. Pokażę Wam rzeczy, której nie polecam, żebyście kupowali, ale zostawię ją na koniec, żeby nie rozpoczynać tak od razu od negatywów. Więc pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, która w listopadzie, nie tylko w listopadzie, ale w listopadzie była w większości używana przeze mnie, którą mogliście już na moim kanale zobaczyć, ponieważ opublikowałam na moim kanale 2 odcinki z ciastem drożdżowym w roli głównej i w filmie, w którym przygotowałam ciasto drożdżowe, mogliście zobaczyć tą oto misę, która jest z firmy Tupperware. Mam nadzieję, że dobrze mówię, wymawiam jej nazwę i jak widzicie, jest to dosyć spora miska, która może służyć nie tylko do wyrastania ciasta drożdżowego, ale również możecie ją wykorzystać do innych rzeczy, które są Wam, do których może się Wam przydać właśnie w kuchni, lecz jest ona przeznaczona do ciasta drożdżowego. Jest to specjalnie zaprojektowana misa z takim właśnie wiekiem, która bardzo szczelnie zakrywa nam tutaj wnętrze tej misy, poprzez którą zamykamy dopływ powietrza do ciasta drożdżowego i ono po prostu, że tak powiem, kisi się w tej misce, przez co szybciej wyrasta i w momencie, kiedy już dużo gazów produkuje się wewnątrz misy, to po prostu wysadza wieczko. I też jeśli chodzi o tą miskę, jej zastosowanie jest też takie, że w momencie, kiedy już macie zrobione ciasto drożdżowe, zamknięte i wysysnięte, że tak powiem, powietrze z zewnątrz miski, to wkładacie ją do zlewu bądź do większej miski z ciepłą wodą i to jeszcze szybciej Wam przyspiesza proces wyrastania ciasta drożdżowego i tak naprawdę kilogramowe ciasto drożdżowe wyrasta Wam w pół godziny. Nie wiem, czy to długo, czy nie. Mi zazwyczaj ciasto, póki nie miałam tej miski, bardzo długo wyrastało, więc ona ma dosyć sporą pojemność, 4,5 litra. Możecie zakupić też chyba 2,5 litra.
Więc tutaj taka miska, no też nie ukrywajmy, jest dosyć droga, również nie można jej zamówić stacjonarnie, tylko właśnie przez pośrednika bądź przez stronę internetową. W sumie tak naprawdę nie znam polityki firmy Tupperware, ale mi ją zamówiła przez właśnie pośrednika moja teściowa, której serdecznie dziękuję właśnie za tą miskę, która naprawdę ułatwia wykonywanie ciasta drożdżowego, na który link znajdziecie tutaj i również na pyszne drożdżówki, które wykonałam właśnie z ciasta drożdżowego z serem, więc serdecznie Was zapraszam również do opisu na dole, w którym znajdziecie również linki. Drugim ulubieńcem jest papier do pieczenia. Papier do pieczenia jest to dosyć istotny element w kuchni, ponieważ wszystkie wypieki, wszystkie rzeczy, które robicie w piekarniku, tak naprawdę zabezpieczyć blachę bądź inne powierzchnie właśnie papierem do pieczenia. I ja odkąd zbudowali nam Lidla tutaj niedaleko, bazuję tylko i wyłącznie na tym papierze z Lidla. On kosztuje 7 zł, jest naprawdę bardzo wydajny. Już Wam mówię, ile on ma, 20 metrów. Jest on biały, dosyć twardy, gruby, <laughs> nie twardy, tylko gruby, szeroki, więc możecie wyciąć tak naprawdę, wykleić nim każdą foremkę. Musicie wiedzieć, że papier do pieczenia ma dwie warstwy, śliską i matową, i ta śliska warstwa musi być od strony ciasta, że tak powiem. W momencie, kiedy wykładacie foremkę, to ta śliska, bardziej świecąca warstwa powinna być na wierzchu i na nią właśnie wylewamy ciasto, w którym na blaszkę, w której potem będziemy piec nasze ciasto czy ciasteczka, więc tutaj taka mała informacja, ponieważ wiem, że nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Trzecim ulubieńcem jest patelnia. Patelnia do naleśników z Ikei. Jest to po prostu patelnia, na którą czaiłam się bardzo, bardzo długo i będąc ostatnio w Ikei właśnie ją zakupiłam. Ona chyba kosztuje 25 zł, jest teflonowa i ona charakteryzuje się tym, że jest bardzo niska, przez co w momencie, kiedy robicie naleśniki bądź pancake'i, bardzo łatwo można przerzucić je na drugą stronę, można na niej smażyć bez dodatku tłuszczu. Jeśli chodzi o przepis na idealne pancake'i, znajdziecie link również tutaj i na dole w opisie, ponieważ na moim drugim kanale zamieściłam właśnie film z przepisem na idealne pancake'i, więc jeśli chodzi o patelnię do naleśników, jeśli jej nie macie, a często wykonujecie, smażycie, robicie naleśniki bądź pancake'i, to ta patelnia ułatwi Wam zdecydowanie życie i naprawdę nie zastanawiajcie się nad jej zakupem, tylko zakupujcie. Jeśli chodzi o czwartych ulubieńców domowych listopada, to są oni dosyć niebezpieczni i dosyć ciężcy, Ponieważ chciałabym Wam tutaj zaprezentować noże, które są moim zdaniem podstawą kuchni, więc tutaj my ostatnio skorzystaliśmy, jak widzicie, z opcji, która była w Carrefourze, promocji na noże, które można było zakupić ze zniżką z firmy Sabatier. I jak widzicie, zakupiliśmy również blok, nożyczki oraz również kilka noży. Blok jest dosyć ciężki, więc pozwolę sobie go tutaj odłożyć i zaprezentuję Wam tutaj poszczególne noże. Podstawowym nożem w kuchni jest nóż szefa kuchni i tutaj pokażę Wam dwa noże, na których bazujemy od tak naprawdę 5 czy 4 lat. Są to noże japońskie, które zakupiliśmy w komplecie, były dosyć drogie, lecz są bardzo, bardzo trwałe, jak możecie zauważyć, i są to bardzo dobrze wyważone noże, którymi zrobicie tak naprawdę w kuchni wszystko. Nóż szefa kuchni jest to podstawa, więc jeśli nie macie, to musicie zakupić, ponieważ takim nożem naprawdę zdecydowanie łatwiej, czy to się szatkuje, czy to obrabia się mięso, czy robi inne rzeczy. Tutaj naprawdę zobaczycie różnicę. Kolejnym moim ulubionym, ukochanym nożem właśnie z firmy Sabatier jest nóż do obróbki mięsa. Jest on w takim oto kształcie charakterystycznym dość, który naprawdę ma tutaj bardzo ostry czubek. Nie będę go dotykać, ponieważ wczoraj się zacięłam właśnie jednym z noży, którym w bardzo łatwy sposób możecie zrobić kieszonkę w piersi z kurczaka, czy to obrobić mięso, oddzielić od kości, wyfiletować, wytrybować, chyba tak to się mówi, kostki. Jest to nóż naprawdę bardzo dobrze wyważony, myślę, że będzie nam bardzo, bardzo długo służyć, więc jeśli chodzi o te noże, były naprawdę bardzo tanie, a są super jakości. Tutaj jest nóż, który nazywa się santoku, którym uwielbiam kroić w drobną kosteczkę właśnie warzywa, czy też zioła, również bardzo dobrze wyważony, z super ostrzem, więc to jest naprawdę super sprawa. I ostatni nóż, który był podpisany do papieru, lecz nim można zrobić mniejsze rzeczy, obrać na przykład jabłko czy coś takiego, również bardzo ostry i bardzo przydatny. Również tego typu nożyce Bardzo, bardzo wielofunkcyjne i przydatne w kuchni, więc jeśli takich nie macie, one są akurat do również krojenia kurczaka, dzielenia kurczaka, więc tutaj wielofunkcyjne, mają też dziadka do orzechów tutaj, więc również się na nie zdecydowaliśmy i ostatnio również bardzo często po nie sięgam. Jeśli chodzi o ulubieńców domowych, to tyle. W tym odcinku są to 4 rzeczy, a teraz pokażę Wam bubla, którego odradzam Wam zakupywać. Ja się na niego bardzo, bardzo napaliłam i bardzo, bardzo również się na nim zawiodłam i mowa tutaj o takiej szatkownicy, którą możecie zakupić w Lidlu i nie tylko, ona dosyć często jest w ofercie Lidla i ja raz właśnie skorzystałam z tej okazji, ona kosztuje chyba około 35 zł i ona ma tutaj właśnie, jak możecie zauważyć, wymienne końcówki. Tutaj jest taka tarka do czekolady bądź do marchewki. Również tutaj jest taka końcówka, która pozwala nam poszatkować w paski, czy to marchewkę, ziemniaka, czy inne warzywa, która jest bardzo ostra. I tutaj mamy również pojemnik, w którym się tutaj zbiera ją rzeczy przez nas szatkowane i tutaj jeszcze również jest nakładka do grubych plastrów, do cienkich plastrów i również taka z większymi oczkami, której jeszcze nie używałam i nie rozpakowywałam. Ogólnie idea tarki z pojemnikiem jest bardzo fajna, lecz jeśli chodzi o moje ale odnośnie tej tarki, to powiem Wam, że trzeba się naprawdę bardzo, bardzo mocno namachać, żeby zetrzeć chociażby marchewkę. Ona tutaj ma również takie zabezpieczenie na ręce. Na przykład jeśli kroicie ziemniaka w plasterki, możecie sobie tutaj zabezpieczyć palce właśnie taką nakładką i ona też tutaj nie pasuje jakoś bardzo do tej tarki, więc jeśli chodzi o tą tarkę, to jestem naprawdę na nie, używam jej tylko i wyłącznie do tego, jeśli chcę poszatkować ziemniaki na grubsze plastry i tak naprawdę pieniądze wyrzucone w błoto, nie jestem z niej zadowolona. Dajcie znać, jeśli ją macie, jeśli ją lubicie, to powiedzcie, co mam zrobić, żeby ją polubić, więc tutaj w tych ulubieńcach znalazł się również tego typu bubel. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny, że pokazałam Wam tutaj fajne rzeczy. Ja jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona i serdecznie mogę Wam je z czystym sumieniem polecić. No i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie mi znać, Jakie inne sprzęty polecacie, których może na przykład nie mam też w przygotowaniu. Mam w planach przygotować dla Was film z takimi gadżetami współczesnej pani domu, jeśli chodzi o kuchnię, więc tego typu film również ukaże się na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zanim się jeszcze z Wami pożegnam, zapraszam Was bardzo serdecznie do opisu filmu, w którym znajdziecie wszystkie linki, nie tylko do filmów, o których wspominałam w tym odcinku, ale również do Instagrama i Facebooka, na których wstawiam praktycznie codziennie zdjęcia, więc jeśli chcecie mnie śledzić i być na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie profil na Facebooku i klikajcie w Instagram, aby być na bieżąco. W chwili obecnej dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!